Cześć mordeczki. Dzisiaj gramy sobie w Clash of Clans. Dawno nie było odcinka z Clasha, więc dzisiaj jest. Polecam dać łapkę, suba. No i w sumie tyle. No. Zrobiłem myślniki. Właśnie doszedł ostatnio, chyba dwa dni temu albo jeden, nowy update. Tutaj ja już zrobiłem dzienne, kilka mam, już mam trzysta czterdzieści. Trzeba mieć dwa tysiące sześćset. Ja sobie codziennie wbijam jakieś sto, no albo mniej, zależy ile jest. Dopiero za cztery dni będę mógł wbijać więcej. Ponad cztery dni. U nas za sześć godzin zobaczę, jaki przeciwnik. Ja wbiłem do słabszego klanu na razie, żeby zobaczyć jakby... Mm, zobaczyć... Aha, nie zobaczyć, tylko nabić sobie medale. A tak ogólnie to zrobimy sobie atak, ulepszymy sobie z kilka rzeczy. No, odcinek wyjdzie jakieś pięć sześć minut. Może więcej. No, na razie nie ma. Patrzcie, takie mi trafia, który kosztuje dwieście tysięcy i siedemdziesiąt. A mi zaraz pewnie trafi jakiś, kurde, dziesiąty T H, dziewiąty, który ma jakieś mniej od tego. Przed chwilą miałem dziewiąty T H. O, widzisz, ten ma mniej od tamtego nawet golda. Trochę więcej eliksiru, ale to i tak jest mało. Mała przewaga eliksiru, że tak powiem. No. No nic nie dropi fajnego, czym bym mógł zrobić jakieś łatwe trzy i dostać jeszcze trochę eliksiru. To jest spoko, ale mam bombery już, więc nie będę tego ruszał nawet. Jejku, ale przy farmie sobie jak to zaatakuje, no ale trochę stracę puch. dwadzieścia trzy puszki. Nie, nie będę tracił. Wolę zrobić sobie trzy pewne niż stracić. I tak mam nawet sporo eliksiru. Ponad milion. Jak na szósty, siódmy T H to jest dość sporo, więc ja tam się cieszę, że mam tyle eliksiru. No, tego nie będę, bo mało wszystkiego ogólnie. Tego, tego chyba zaatakujemy. No. Albo jednak nie. <laughs> Dobra. To my się widzimy, jak ja znajdę jakiegoś przeciwnika. Ok? To cięcie. Właśnie o tym mówiłem. Typ ma dziewiąty D H, kosztuje mnie od jakiegoś typa z szóstym, kurde. To jest bez sensu. Dobrze, znaleźliśmy już wioskę, więc teraz tylko ją zaatakować. Pierwsze wyciągnijmy C C. Takowego jak widać nie ma, więc Gigi lecą. Bombery. Tu nasz kochany. No i pierwszy film. Pierwszy film leci zawsze dość szybko. Na początku wszystko bije. Potem już jest łatwiej, że tak powiem. Zaraz chyba użyję drugiego heala. No właśnie nie. No bo wszystko bije w te gigi i to trochę wkurza mnie. Dobra, dwie gwiazdki są pewne, czy trzy będą? Wydaje mi się, że nie. Ale może. Mają jeszcze wejdą. Wydaje mi się, no tak, no spokojnie trzy będą chyba. No, trzy na spokojnie. Tylko nie wiem, czy czasu starczy. Mają domki po bokach? Nie mają, więc jest dobrze. Lecimy trzy gwiazdki. Kinga mam na trzecim. No więc to jest dość duży level. Jak, jak na siódme T H. Dobra. Wow, dostaliśmy więcej. Dostałem dwieście sześćdziesiąt. Zawsze dostawałem, teraz dostałem więcej. Napiszcie mi w komentarzu, od czego to zależy, ile się dostaje, bo ja sam nie wiem. No i dobrze. To teraz ulepszymy jednego Kinga. Co? Książkę mi się nie chce czekać. A i dobra. King na czwartym jest zrobiony. Jezus Maria. Teraz jeszcze... Którym takim grać, z dwoma aniołami czy bez? Bo ja w sumie sam nie wiem. Kamil gra. To, że jest jakimś dobrym klanie. Abym chciał mieć w tym klanie. O Jezus Maria. Heros. Jakiś Heroski. Dobra. To zaraz będziemy atakować drugi raz, tylko jeszcze ulepszę sobie drugą rzecz. Znaczy, jeszcze dwie rzeczy ulepszę. Pierwszą rzeczą, którą ulepszę, To będzie Tesla. Tesla leci. szesnaście godzin. Wszystko się robi teraz o wiele mniej, ja to bardzo lubię, szanuję to. Sztos. No i nie wiem, co jeszcze mogę ulepszyć. Trochę mam mało hajsu. Możemy trochę nazbierać. Ale może coś za... To. Co jest grane? Army Campa sobie ulepszę chyba dwanaście godzin jutro czwartej rano. No, ulepszam Army Campa, dwanaście godzin leci. No i zaatakuję i potem po tym ataku kończymy odcinek. Więc ja zaraz znajdę wioskę i wtedy wam to pokażę. Dobrze, znaleźliśmy wioskę, więc teraz ją próbuję zniszczyć. Pierwsza T T wyciągana będzie. No, jak widać trochę rano, więc wydaje mi się, że dość szybko pójdą ten. No i te bombery nie były w ogóle przydatne, jestem głupi. Lecą anioły, archerki. Leci King na T H już. No, nie ukrywając, cieszę się, że go ulepszyłem na taki level dla mnie wysoki. Jeżeli powiecie, że to jest niski, ale siódmy T H i King na prawie maxa, no to... Czy no na maxa, no ten T H. Wiecie, o co chodzi. Na przykład ty ma siódmy T H, trochę słabszy ode mnie, a ma na pierwszym, nie? Jeszcze jeden blokuje jego supermoc. I tutaj. Nie wiem, czy to mogę nazwać supermocą, czy jak to się nazywa. Umiejętność dodatkową, czy jak. Fajny atak. Łatwo trzy. Nic nie ma po bokach. Nie rozumiem dawania tych murków takich dziwnych. Czy to jest bez sensu? Nic nie daje. A bombę dużą postawił tutaj. Tu postawił bombę, a tutaj te murki naokoło, a tu pewnie nie ma żadnych bomb. X D. To jest bez sensu. I on tak nie robi. Dobra.
Dobrze. Jeszcze tutaj zaatakuję jedną osobę i będziemy kończyć. Atakuję samymi tym, wiem, że ktoś mówi, że to jest bez sensu, ale no, procenty różnią się czasem. Zależy na jaką też gwiazdkę trafię. Trafię na jakieś kurde dwunaste to no to <laughs> dwunaste, jak trafię na jakieś szóste to no to nie porobię. Ale jak trafię na jakieś piąte, czwarte, to porobię na spokojnie. No. Dwie gwiazdki powinien to wygrać. Jeszcze pooglądam, jak on mnie zaatakował. Ja dość głupią wyspę S P. Nie wiem, jak zrobić lepszą, po prostu nie umiem. Ale zobaczmy, jak on to rozegra. Wydaje mi się, że on nie będzie mieć więcej procent od... Na pewno nie będzie mieć więcej procent ode mnie. Więc easy win. Łatwo, że tak powiem. No. Mam full gold, ale za dwie godziny coś będę mógł ulepszyć, więc zapewne coś poleci na kolejny level. Tylko chyba to będzie double cannon albo zegar, nasz kochany. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!